Początek, e, poważne, e, poważne ostrzeżenie przed filmem. Ten film jest jednym wielkim shitpostem i pastiżem, parodią jednej takiej serii, także proszę nas nie pozywać, jest to legalne. No i też e, proszę nie nadinterpretować tego, co mówimy. My tutaj tylko śmiechy, chichy, żartujemy sobie, także yy, proszę yy, się bawić świetnie, a ja już włączam projekcję.
Oj,
Wow.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anioły grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Myślę, że dam łaskawie pięć, ponieważ jestem bardzo dobrym człowiekiem. Pierdalaj. Proszę, mów dalej. Fuck you.
Ręka mnie na... Śpiewaj.
Bo do tanga trzeba tanga, skąd chciał i piękny
Jestem kawałek podłogi.
O, przepraszam.
Nie mówcie mi więc, co robić.